Kobieta była tylko dziewczyną szefa, a on zmusił ją, żeby była miła dla partnera biznesowego. Tyle, że ona nie była żadnym potulnym pieskiem. Późno w nocy pojawiła się pod jego budynkiem, trzymając w rękach głowę tego faceta i uśmiechając się tak, że robiło się zimno na plecach. Prezes podał jej kieliszek wina, zadowolony z tego, co zrobiła. Myślał, że jest wystarczająco bezwzględna, żeby zostać u jego boku. Nie wiedział jednak, że to wszystko było częścią jej planu zemsty. Lata wcześniej jej siostra pracowała jako pokojówka w domu jego rodziny. Pewnej nocy wydarzyła się tragedia. Rodzina twierdziła, że jej siostra próbowała uwieść młodego pana i upiła się na śmierć. Żeby oczyścić imię siostry, postanowiła zbliżyć się do samego prezesa. 3 miesiące później została jego dziewczyną. Ona wiedziała, że w jego świecie kobiety przychodziły i odchodziły, więc rzuciła mu wyzwanie. Jeśli nie zakochasz się we mnie w 3 miesiące, odchodzę na zawsze. Uśmiechnął się. Nigdy nie odrzucał wyzwań. Następnego dnia, gdy ten obleśny typ się do niej zbliżył, powiedziała mu, żeby zgasił światło. Gdy światło zgasło, już się nie obudził. Stała potem pod oknem prezesa z torbą w ręku, cała we krwi, i wiedziała, że właśnie zrobiła kolejny krok prosto do jego serca.